Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj witam was z informacjami na temat F jeden dwadzieścia dwa, czyli kolejnej odsłonie serii F jeden od Codemasters, z tym, że od tej części gry to nazewnictwo trochę się zmienia, bo już nie będzie tego początku dwa tysiące, jak to było w poprzedniej części, jak F jeden dwa tysiące dwadzieścia jeden, tylko teraz będzie po prostu końcówka, no w tym przypadku dwadzieścia dwa. Podobnie jak to jest na przykład we FIFA, nie dziwne jest to, ponieważ ta E A-izacja tej gry i w ogóle całego studia Codemasters bardzo nastąpiła, co widać we wszystkich grach. Dzisiaj natomiast o najważniejszych zmianach, nowościach i w ogóle rzeczach, jakie pojawią się w tej części gry. Także mam tutaj wszystko rozpisane, znalazłem to, co było do tej pory zapowiadane i pokazywane, więc będzie takie podsumowanie najważniejszych rzeczy, które do tej pory się pojawiło, choć nie wszystkie, bo jeszcze jest kilka kwestii, na które trzeba jeszcze poczekać, aż oficjalnie zostaną potwierdzone, a czasu zostało niewiele, bo już za trochę ponad tydzień oficjalna premiera, bo pierwszego lipca. Natomiast dzięki edycji mistrzowskiej, czyli tej trochę droższej, ale tej lepszej, można zagrać trzy dni wcześniej, co oznacza, że już za około tydzień będzie można już normalnie pograć w tą grę. Jednak przechodząc już do właściwego materiału, zacznijmy od oczywiście standardowego, czyli zmian w fizyce. Jak wiemy, od tego sezonu w rzeczywistości pojawiły się nowe samochody, w grze też będą nowe, więc należało ją odpowiednio dostosować. Był jeden z materiałów na oficjalnym kanale Codemasters, gdzie tam opowiadali, że odpowiednio skupili się na różnego rodzaju poprawkach, dopracowaniach, bo te samochody też inaczej działają, poprawili też wiele aspektów, tak żeby to zachowanie poszczególnych elementów też działało odpowiednio. Twórcy, którzy mieli już wcześniejszy dostęp, zauważyli te pewne zmiany, chwalą sobie nawet, czy to przy zwykłych, standardowych, suchych warunkach, czy to nawet na mokrej nawierzchni, jednak najlepiej będzie samemu to sprawdzić już na premierze. Pojawi się nowy tryb F jeden Sprint, czyli te wyścigi sprinterskie, które pojawiły się już od poprzedniego sezonu. No i po prostu będzie można rozegrać weekend wyścigowy, gdzie po prostu zamiast zwykłych kwalifikacji będziemy mieli ten F jeden Sprint. Chociaż jak wiemy, w rzeczywistości normalnie zwykłe kwalifikacje też są, z tym, że one ustalają po prostu kolejność na wyścigu sprinterskim, a wyścig sprinterski ustawia kolejność na zwykłym, normalnym wyścigu. No i prawdopodobnie tutaj też tak będzie. Nie sprecyzowano, czy to będzie takie stałe, przypisane do konkretnych torów, tak jak jest w rzeczywistości, czy to będzie można sobie samemu ustawić. A jeśli chodzi o punktację, to z tego co wyczytałem na stronie, była mowa o tym, że punktuje pierwsza trójka. Przechodząc dalej, pojawi się nowa opcja transmisji na żywo, która będzie możliwa do obejrzenia tak właściwie podczas takich wydarzeń jak okrążenie formacyjne, pit stopy czy podczas wyjazdu samochodu bezpieczeństwa. Wtedy za nasz samochód odpowiada gra, wtedy normalnie A I wtedy jedzie i my możemy wtedy sobie i posłuchać komentarza i obejrzeć sobie, jak te wszystkie samochody jadą, czy to za samochodem bezpieczeństwa, czy podczas y, przygotowania się na okrążeniu formacyjnym. Dosyć ciekawa sprawa. Ze zwiastunu można również zobaczyć, że pojawiły się takie dwie ciekawe też rzeczy.
które będą miały dosyć istotny wpływ i na pewno przydadzą się w rozgrywce. Otóż pojawi się opcja idealnego parkowania na polach startowych. Jak wiecie, do tej pory podczas okrążenia formacyjnego gra pod koniec akurat przejmowała kontrolę i automatycznie ustawiała nam samochód. Teraz to my będziemy mogli normalnie podjechać na własne miejsce. Pojawi się taki specjalny znacznik i w zależności od tego, jak podjedziemy, będzie on pokazywał, no, jak dobrze się ustawiliśmy. Zielony kolor oznacza dobrze, a nie najlepiej. Fioletowy oznacza, że ustawiliśmy się idealnie, najlepiej, najwięcej na tym zyskamy. Natomiast kiedy przedobrzymy, znacznik zmieni się w czerwony i cofnie nas troszkę, ale jednak w obrębie tego naszego pola startowego. Jednak przez to możemy trochę stracić. Trochę podobna rzecz jest też przy pit stopach, gdzie w odpowiednim momencie musimy skręcić do danego pit stopu i w zależności od tego, kiedy to zrobimy, możemy zyskać lub też stracić. I tutaj jest podobny poziom, że ten zielony to jest dobry, ale nie najlepszy, fioletowy to jest idealny, najwięcej zyskamy, a czerwony no może sprawić problemy. Dodatkowo przez to, jak zjedziemy do pit stopu, może dojść do błędów przy pit stopach. Na przykład koło nie będzie chciało zejść, przez co możemy stracić dosyć sporo czasu i tego typu rzeczy, także dosyć fajna rzecz, choć myślę, że jeśli chodzi już o oficjalną rozgrywkę, to raczej nikt nie chciałby na to trafić, jednak fajnie, że coś takiego jest w grze. Dodatkowo pojawi się nowy H U D, który co prawda na oficjalnym trailerze, który teraz momentami widzieliście, wyglądał jeszcze na stary, to jednak pojawi się ten nowy, on pojawił się z czasem u co niektórych twórców, pewnie tutaj macie jakieś screeny czy fragmenty pokazujące, jak to mniej więcej może wyglądać, oparty oczywiście o ten nowy H U D, który zadebiutował w tym roku. W tym momencie można zobaczyć ciekawą rzecz, jeśli chodzi o tą tabelkę po lewej stronie. Zobaczcie, że jeden z takich dodatkowych kierowców, bo jest tutaj akurat dwudziestu dwóch, no to jeden z nich normalnie nie występuje w chwili obecnej jako standardowy główny kierowca. Akurat w chwili obecnej ten kierowca jest kierowcą rezerwowym zespołu Aston Martin. Mowa oczywiście tu o Nico Hülkenbergu, który jak widać jest w grze i najwidoczniej pojawi się jako jedna z takich ikon, czyli jeden z takich dodatkowych i no, historycznie występujących kierowców F jeden. Oprócz niego możliwe, że pojawią się te stare ikony, które były już w poprzedniej części. No i ma pojawić się jeszcze Mark Webber i Jacques Villeneuve. Bardzo mnie zastanawia akurat ten wybór, no ale akurat te ikony będą i w trybie mojego zespołu My Team będzie można zatrudnić sobie taką ikonę. Dojdą duże zmiany, jeśli chodzi o programy treningowe, czyli te, które można odbyć podczas treningów i wyglądają one bardzo fajnie. O ile w przypadku aklimatyzacji na torze, czyli ten przejazd przez bramki, no wiele tutaj się nie zmieniło, tak reszta typu tryb kwalifikacyjny, ćwiczenie trybu wyścigowego i tak dalej, No to tutaj pojawi się nowa linia wyścigowa, która informuje o tym, jak należy zachować się, plus pojawi się jeszcze taki dodatkowy wykres informujący nas o tym, na jakim poziomie jesteśmy. Wygląda to dosyć fajnie i prawdopodobnie będzie jeszcze działać lepiej niż te poprzednie, ale na to jednak lepiej poczekać do premiery i samemu przetestować. Doszło do pewnych zmian przy opcji trudności. Od teraz będzie można sobie co nieco więcej rzeczy ustawić, jak nam się podoba, plus wprowadzono adaptacyjne A I, przez co boty, przeciwnicy będą jeździć na podobnym nam poziomie, bez konkretnie co chwilę wchodzenia w ustawienia i zmieniania tego poziomu na większy czy mniejszy. Teraz to wszystko powinno zostać wyrównane, no zobaczymy, jak to wyjdzie w rzeczywistości. Doszło do dużych poprawek na trzech torach, no i są to następująco tor w Abu Zabi, w Australii i w Hiszpanii. Jeśli ktoś śledzi na bieżąco, to raczej wie, o co chodzi. W chwili obecnej mogliście zobaczyć przebitki na co niektóre te zmiany. No a oprócz tego pojawi się również nowy tor w Miami. W tej części gry dojdzie oficjalne wsparcie dla obsługi gogli wirtualnych rzeczywistości. No i według tego, co można było w ostatnim czasie zobaczyć, czy to na oficjalnym kanale Codemasters, czy też od co niektórych twórców, rzecz ta naprawdę wygląda bardzo dobrze, jest bardzo dobrze dopracowana i wielu sobie chwali i wygląda to nawet bardzo zachęcająco. Aż samemu zastanawiałem się nad zakupem tych gogli, także widać, może jednak coś wychodzi momentami tym Codemasters. No ale w każdym razie fajnie, że to się pojawi, zwłaszcza że jeśli chodzi o V R w grach symulacyjnych, zwłaszcza w motorsporcie, jest bardzo fajny i bardzo przyjemny, także faktycznie jeśli ktoś ma takie gogle, to myślę, że warto spróbować. Tutaj możecie zobaczyć screen, jak wyglądają obecnie osiągi poszczególnych samochodów. To jest akurat screen ze zwiastunu z oficjalnego kanału Codemasters. Co prawda może tutaj jeszcze dojść do pewnych zmian na premierę albo trochę po premierze. Zazwyczaj tak było, że po pewnym czasie jeszcze to zostało trochę poprawione. W ramach tego, że oczywiście w zależności od tego, jak to wyglądało w sezonie, to tam zostało to odpowiednio dopracowane. Ale na chwilę obecną myślę, że w miarę dobrze to wygląda, patrząc na to, jaki był początek sezonu, ale pewnie z czasem zostanie to jeszcze trochę ogarnięte trochę inaczej. W grze znajdą się wszystkie dwadzieścia dwa tory, które normalnie są teraz zapisane w kalendarzu F jeden na ten sezon. Oczywiście, tak jak wcześniej zapowiadano, Rosja została wyrzucona i usunięta, plus jeśli chodzi o rosyjskich zawodników, ci, którzy się pojawią, na przykład Robert Shwartzman, no to oni będą jeździć pod neutralnymi flagami. Natomiast oprócz tych dwudziestu dwóch oficjalnych torów, które są teraz w kalendarzu, pojawią się jeszcze dwa dodatkowe tory, czyli tor z Chin i z Portugalii, które kiedyś były w grze, były w kalendarzu, ale teraz normalnie są w kalendarzu, ale można na nich grać, można na nich jeździć, można również dodać je do swojego kalendarza, także łącznie mamy dwadzieścia cztery tory. W grze nadal znajdziemy tutaj takie tryby jak podzielony ekran dla dwóch osób. Oczywiście nadal będzie wsparcie dla trybu multiplayer, choć nie wiadomo, czy poprawiono coś tutaj większego, czy będzie to samo szambo. No i oczywiście będzie też tryb co-op, gdzie wspólnie z jakimś kolegą można zagrać wspólnie w kampanię na przykład. Oczywiście w tej części gry również pojawią się samochody F dwa, z tym, że sezon raczej na początku będzie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, Później prawdopodobnie po kilku miesiącach pojawi się aktualizacja, która doda sezon z kierowcami, no i też samochodami, malowaniami z sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli obecnego. No jeśli chodzi jeszcze o takie drobnostki, no to oczywiście pojawią się nowe cieszynki, odpowiednio dopracowano też sponsorów na torach, czy gdzieś inne takie drobnostki poprawiono. To to jest takich ogólnych zmian i nowości, rzeczy, które do tej pory były. Kolejna ciekawa rzecz, taki nowy tryb, jaki się pojawi, to F jeden Life, który jest trochę kontrowersyjny. Ten tryb miał zastąpić brakujący tryb fabularny, który jednak w tym roku się nie pojawi. Za to będziemy w tym trybie, rzekomo według twórców, mogli poczuć się jak realni zawodnicy F jeden. I w tym trybie będziemy mogli ubrać własną postać w jakieś markowe ciuchy, które co ciekawe mają licencję i to prawdziwą. Będziemy mogli jeszcze odpowiednio udekorować swój dom, czy to za pomocą jakichś specjalnych mebli, obrazów i tego typu rzeczy. A oprócz takimi rzeczami, jak przystało na kierowców, będziemy mogli udekorować ten dom nawet super samochodami. Zanim przejdę do nich, to jeszcze pojawi się taka gablota z trofeami, która wygląda fajnie. Coś podobnego mieliśmy przy tej naszej super licencji, czy coś takiego. Teraz tu będzie można zobaczyć w specjalnym miejscu, to akurat wygląda fajnie. Natomiast jeśli chodzi o super samochody, bo o nich też tutaj dużo się mówi, no zamiast tych starych klasyków, które mieliśmy przez ten ostatni czas w poprzednich częściach, no to zamiast tego pojawią się super samochody, którymi będzie można albo udekorować swoje domy, albo co ciekawe będzie można również nimi pojeździć w ramach pewnych wyzwań. Tam jest na przykład wyzwanie prędkościowe, tam należy przejechać jakiś tam dystans odpowiednią prędkością po rzeczywistym torze, lub należy też driftować, chociaż jak widziałem te drifty, to trochę to jest dramat. Ma się też pojawić Pirelli Hot Lap czy coś w tym stylu. Możliwe, że przy karierze też można zagrać czy wziąć uczestnictwo w takim jednym z trybów, jadąc super samochodem. A jeśli chodzi o marki, no to mamy tutaj cztery marki i nie jest to dziwne, bo w sumie te cztery marki też normalnie występują, no normalnie w F jeden jako zespoły, czyli mamy tutaj oczywiście Ferrari, McLarena, Mercedesa i Aston Martina. I tak można pojechać nawet samochodem bezpieczeństwa. Do tej pory pojawiło się wiele różnych opinii na temat tych super samochodów, innym to się bardzo podoba, innym niezbyt. Inni zwracają uwagę, że jedna rzecz jest dobra, inna nie, także na ten moment chyba lepiej poczekać do premiery i samemu wtedy ocenić, zwłaszcza że wiele rzeczy może jeszcze zostać zmieniona. Do premiery co prawda nie ma dużo czasu, ale Codemasters zapewne nie wszystko pokazało. Natomiast jeśli chodzi jeszcze o inny tryb, w tym przypadku My Team, no to nie pojawiło się wiele zmian, tak naprawdę mamy to samo co było do tej pory. Brak realnych sponsorów, zarządzanie praktycznie takie samo. No samochód trochę się zmienił, ale to jest ten standardowy F O M, czyli ten taki brzydki po prostu z tą taką plastikową kierownicą. Jedynie co się zmieniło i bardzo ciekawego, To w momencie, kiedy rozpoczynamy naszą rozgrywkę, możemy zdecydować, na jakim etapie my chcemy zacząć, bo do tej pory zaczynaliśmy od takiego średniego pułapu, gdzie nie byliśmy najgorszym samochodem, mieliśmy tam początkowo jakiś budżet, ale teraz będziemy mogli zdecydować, czy jesteśmy kimś kompletnie nowym, który dopiero wchodzi i nie ma dużego budżetu, musi na wszystko zapracować od zera, czy wchodzimy jako jakiś wielki gigant, jak wielka fabryka, gdzie możemy ustawić sobie duży budżet, już jakieś bardziej wybudowane obiekty, bardziej zupgrade'owane, no i mamy oczywiście łatwiejszy start na początku. Także to jest akurat bardzo fajna rzecz, która może się przydać, zwłaszcza że w tym przypadku teraz będzie można lepiej pomyśleć o tym, jak wystartować. Czy zaczynamy jako taki własny tutaj domowy zespół, czy może wchodzimy jako taka wielka fabryka. No akurat to jest bardzo fajne. No i z takiej mojej listy, którą tutaj przygotowałem, to tyle. Nie ma jeszcze wielu takich innych rzeczy i takich dodatkowych informacji, jak na przykład oceny kierowców, bo do tej pory jeśli twórcy pokazywali takie listy, to zazwyczaj te oceny, które mieli tamci kierowcy, to były te standardowe oceny, które też były w sumie z poprzedniej części, także nie zostały one zaktualizowane. Możliwe, że w tym tygodniu i pewnie jeszcze w następnym pojawią się te oceny, bo było też widać na social mediach różnych zespołów, że tam były szykowane po prostu takie materiały, gdzie kierowcy odkrywają, jakie mają oceny. Także możliwe, że w tym tygodniu już oficjalna taka lista i możliwe, że w tym tygodniu również jakaś oficjalna informacja od twórców się pojawi. No a premiera, tak jak wcześniej mówiłem, już za niedługo, bo oficjalna premiera pierwszego lipca, czyli pozostaje trochę ponad tydzień. No a ci, którzy zdecydują się jednak na zakup edycji mistrzowskiej, no to będą mogli zagrać trzy dni wcześniej, czyli już dwudziestego ósmego czerwca. Jeśli zastanawia Was, jaka jest różnica między tymi dwiema wersjami, oprócz oczywiście ceny, no to tutaj możecie zobaczyć tą grafikę, która pokazuje, że mamy ten sam początkowy starter pack do F jeden Life, mamy ten sam content pack. Jeśli chodzi o bitcoiny, no to przy edycji mistrzowskiej jest osiemnaście tysięcy, standardowej to jest pięć tysięcy, natomiast w edycji mistrzowskiej mamy jeszcze dodatkowe właśnie te trzy dni wcześniej dostęp do gry, mamy też kierowcy ikony, no i dostajemy też możliwość pojeżdżenia z samochodami bezpieczeństwa jako tymi super samochodami. No i to tyle, jeśli chodzi o ten materiał, także dzięki za oglądanie, zachęcam do oceny filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.